Cześć! Jestem Karincia i witam Was w nowym odcinku Info Simsów, a dzisiaj opowiem Wam o nowym pakiecie rozgrywki, a jest to pakiet rozgrywki Wilkołaki, a więc żadnej odkrywczej nazwy, po prostu Wilkołaki. Więc tak, w tym nowym pakiecie rozgrywki dostaniemy właśnie tę nową postać nadnaturalną, czyli Wilkołaki. No i oczywiście ten pakiet rozgrywki musimy zacząć od kiedy będzie miał premierę, czyli będzie miał premierę już 16 czerwca 2022 roku, czyli w Boże Ciało. A więc tutaj można powiedzieć, w Polsce będzie to dzień świąteczny, ale pakiet rozgrywki są dostępne tylko gdzieś tam na Origin i Steamie, nie są dostępne w sklepach, więc może nawet dobrze, że tutaj sklepy w ten dzień będą zamknięte i premiera będzie o godzinie 19 polskiego czasu, a więc wieczorem będzie globalna premiera na całym świecie o 1 godzinie. Zresztą na Origin sobie jeszcze na koniec odcinka wejdziemy, aby zobaczyć właśnie nowe obiekty, fryzury i ubrania, bo na Origin możecie właśnie to wszystko podejrzeć, bo już możecie kupić w przedsprzedaży ten pakiet rozgrywki, jeśli chcecie. Jak nie, to możecie czekać zawsze do premiery. I jeszcze jedna informacja, 10 czerwca, czyli w piątek za tydzień, SimGuru na live'ie pokażą właśnie ten pakiet rozgrywki, więc jeśli chcecie zobaczyć w szczegółach, jak on będzie wyglądał, co zawierał, to serdecznie zapraszam Was na live'a twórców. Tak jak mówiłam, 10 czerwca, chyba tak gdzieś też w godzinach wieczornych powinien być. A z mojej strony zapraszam Was wszystkich na live'a 4 czerwca, bo tam sobie pogramy w The Sims 3, nie z tego świata. I właśnie tam pogramy wilkołakami i będziemy mogli sobie je porównać później do tych właśnie z czwóreczki, więc sobie przypomnimy, jak to w trójeczce wyglądało, więc też już Was serdecznie zapraszam na 17 na mój kanał na YouTubie, bo tam sobie pogramy właśnie wilkołakami. No i dobrze, to wracam w takim razie do The Sims 4. Tak jak przed chwilą widzieliście, mają dojść fazy księżyca do The Sims 4, ale na razie nie zostało powiedziane, czy to będzie w aktualizacji, czy w pakiecie rozgrywki, tego jeszcze nie wiemy, ale na pewno wiemy, bo tutaj SimGuru na Twitterze odpowiedzieli, że fazy księżyca będą obowiązywały we wszystkich miastach, a więc nie tylko w Nowym Mieście. Zresztą nowe miasto nazywa się Moonwood Mill i właśnie jest takie miasto, troszeczkę bym powiedziała, opustoszałe. Wcześniej był tam tartak i był przemysł, a teraz jest opustoszałe i nie ma tam już prawie nic. A więc tak, Moonwood Mill to było kiedyś właśnie miasto właśnie typowo, takie troszeczkę można powiedzieć przemysłowe. Ktoś tam, czytałam, go określił, że to jest coś pomiędzy Evergreen Harbor a granitowymi kaskadami. Myślę, że to jest, bym powiedziała, dobre określenie. Wiemy też z Twittera, że to miasto ma mieć 5 parcel, a więc będzie to małe miasto, ale tak samo duże powiedzmy jak Forgotten Hollow czy Glimmerbrook, a więc mniej więcej w takich samych rozmiarach. Wiemy, że jedną z parcel na pewno bar zrobił James Turner, więc możemy się spodziewać, że pozostałe parcele również zostały przez niego stworzone. Dodatkowo, jeśli chodzi o Moonwood Mill, to wiemy, że ono ma mieć jakieś podziemia, które mają być straszne i tylko dla odważnych osób i podobno ma być taki skrót pomiędzy tutaj właśnie różnymi lokacjami w mieście, więc zobaczymy, co to będzie. Na pewno jest jeziorko, księżycowe jeziorko, w którym na przykład w czasie pełni można wyłowić specjalną rybę. Również jest szczyt skowytu, gdzie można zdobyć właśnie paproć jakąś specjalną, więc to też na pewno będzie specjalne miejsce i miejsce właśnie dla wielu, bym powiedziała, różnych rzadkich okazów kolekcjonerskich, więc na pewno nowe okazy kolekcjonerskie również z tym pakietem dostaniemy. Tutaj chciałam jeszcze powiedzieć, że owłosienie ciała, tutaj zostało, twórcy powiedzieli, że owłosienie ciała dojdzie w przyszłej aktualizacji. I nie wiadomo, czy to oznacza aktualizację przed tym pakietem rozgrywki, czy może aktualizację dopiero w lipcu czy sierpniu. SimGuru powiedzieli, że to będzie znacznie szybciej niż myślimy, niż oczekujemy, ale nie spodziewałabym się to, że dojdzie już to w czerwcu przed pakietem rozgrywki. Bardziej bym myślała o lipcu oraz sierpniu, ale mogę być zaskoczona przez twórców oczywiście tak jak wy, więc tutaj wszystko jeszcze się może oczywiście zdarzyć. No i na jednym ze zdjęć na pewno też mogliście zobaczyć, również na zwiastunie mogliście zobaczyć, zresztą wszystko, o czym mówię, linki w opisie odcinka znajdziecie. Za chwilę będzie właśnie specjalne zdjęcie, na którym zobaczycie teleskop, ale taki mały teleskop i było powiedziane, właśnie SimGuru powiedzieli, że małe teleskopy, jeden dojdzie w grze podstawowej i jeden dojdzie właśnie w tym pakiecie rozgrywki Wilkołaki, a więc będą teleskopy malutkie, a nie tylko takie wielkie, bym powiedziała, obserwatoria, więc dostaniemy małe teleskopy i mogą być one zabójcze, więc może dostaniemy też śmierć przez meteoryt w aktualizacji. Zobaczymy, zobaczymy, to jest na pewno bardzo, bardzo ciekawe. Jeśli chodzi tutaj o same już wilkołaki, przechodząc właśnie do wilkołaków, to mają mieć one oczywiście dwie formy, a więc formę ludzką i formę oczywiście wilkołaczą. I oczywiście na samym początku będą one połączone, no tak samo jak wampiry, będzie można je rozłączyć, właśnie będzie można wilkołaka tutaj, bym powiedziała, dopasować do tego, jak chcecie, więc będą różne właśnie futerka, będą różne zęby, różne uszy, więc tutaj na pewno będziecie mogli właśnie tych wilkołaków w kasie dopasować tak, jak chcecie. Więcej o tym, co będzie można robić, też na pewno twórcy powiedzą właśnie tutaj na live'ie, ale na pewno powiedzieli, że będzie mnóstwo kustomizacji właśnie tych naszych wilkołaków i tych ich wilkołaczych form i tutaj na pewno dużo się w tym temacie zadzieje, na pewno dużo nam tutaj powiedzą. No, wilkołaki mają mieć swoje zdolności, a więc na przykład mogą oznaczać terytorium, albo na przykład mogą być odporne na księżyc, a więc będą mieli pewnie jakieś drzewko umiejętności czy coś, tak jak mieli wilkołacy czy czarodzieje.
ale również mają mieć swoje temperamenty. I to jest powiedziane temperamenty w liczbie mnogiej, więc sądzę, że będzie ich więcej niż jeden i to będzie pewnie coś w ala słabości, które mieli tutaj pewnie wampiry i pewnie mam nadzieję, że to będzie coś, co będzie można właśnie im wybierać, a więc nie tylko, że mamy z góry narzucone właśnie ten temperament albo temperamenty w liczbie mnogiej, tylko że to coś, tak jak słabości mogliśmy wybrać, to tak samo, że temperamenty będziemy mogli wybrać naszym wilkołakom, żebyśmy mogli zrobić ich takimi, jakimi my chcemy, a nie takimi, jakimi gra gdzieś tam im narzuca. No i jeśli sim będzie właśnie robił coś wbrew swoim temperamentom i w ogóle, to oczywiście będzie rosła jego furia, a więc tutaj jak ta furia, bym powiedziała, mu się zapełni, albo będzie taki, wejdzie w poziom krytyczny, nie wiem jak to będzie określane, to wtedy nasz sim zamieni się po prostu w bestię, czyli w wilkołaka automatycznie, więc pewnie gdzieś tam jak widzieliście na zdjęciach te czerwone oczy, to właśnie to pewnie ta przemiana z powodu furii i pewnie też sim będzie tracił nad sobą kontrolę i pewnie coś takiego również tutaj pewnie doświadczymy, ale zobaczymy. Tutaj twórcy jeszcze oczywiście nie wyspecjalizowali tego, tylko było gdzieś tam w blogu napisane, że właśnie mają mieć temperamenty i furię i właśnie, że trzeba na nią uważać, bo jak się zapełni, to będzie nagła przemiana, więc przemiana nie tylko spowodowana księżycem, ale również właśnie furią. Jeśli chodzi o wilkołaki, to w grze mają być już od razu na początek dwa stada, dwa rywalizujące ze sobą stada. Jedna to będzie sfora Moonwood, a druga to będą szalone kły. No, każdy będzie miał swoje osobowości i możemy dołączyć do jednego lub drugiego, ale oczywiście nie musimy, jeśli nie chcemy, żeby dołączyć, to będziemy musieli wykonać różne zadania. No i później oczywiście będziemy reprezentować to stado. No i oczywiście w stadzie jest również hierarchia, zasady, więc tutaj również w przyszłości, jeśli będziemy chcieli, będziemy mogli zostać liderem takiej sfory, takiego stada, więc tutaj też ten aspekt, bym powiedziała, wilkołaczych stad został również tutaj, bym powiedziała, oczywiście uznany. No i oczywiście jeszcze jest tak zwana lore, a więc tutaj będzie można wejść do biblioteki i poczytać różne książki właśnie na temat wilkołaków i właśnie na temat ich historii, więc tutaj na pewno będziemy mogli właśnie pójść do biblioteki i poczytać, ale również będziemy mogli poczytać właśnie o historiach również wampirów, a więc nie tylko wilkołaków, ale również wampirów. No i te wampiry tutaj będą z naszymi wilkołakami oczywiście rywalizować, jeśli oczywiście posiadamy oba pakiety, to na pewno będą się oni ze sobą ścierać. No i gdzieś tam było również wspomniane, że jest coś takiego jak wścieklizna i lek na wściekliznę, więc nie wiem, czy wścieklizna będzie jakąś chorobą czy coś, ale to na pewno lek na wściekliznę na pewno nie jest lekiem na likantropię, czyli lekiem na, powiedzmy, wilkołactwo, więc na pewno tutaj będzie musiało być coś osobnego, jeśli chodzi właśnie o lek na wilkołactwo, więc żeby się odczynić z tej wilkołaczej formy. Ale jestem ciekawa, co wymyślili z tą wścieklizną, bo na razie tak zostało rzucone hasło w eter No i mam nadzieję, że zobaczymy na ten temat więcej. Jeśli chodzi o to, jak można zostać wilkołakiem, to na pewno można zostać ugryzionym. Zresztą to było widać tutaj właśnie na zwiastunach, ale również można się takim urodzić. No i więc od razu jak będziemy chcieli, będzie można właśnie nimi pewnie grać od stworzenia właśnie w kasie, więc pewnie będą takie trzy formy, tak samo jak z wampirami również można poprosić o przemienienie albo stać się właśnie w kasie, albo również się takim urodzić. No jeśli chodzi o urodzenie się, to małe dzieci, właśnie wilkołaki, starsi simowie będą mogli uczyć wycia, więc tutaj również widzicie, jak raz nasz wilkołak wyje, to wilkołaki też będą mogły sobie wyć i również będą mogły tego uczyć właśnie małe dzieci, więc to też na pewno będą fajne interakcje, coś, co będzie odróżniało oczywiście małe dzieci wilkołaki od innych małych dzieci. No i tak jak tutaj widać na zwiastunie właśnie teraz było, że wilkołaki będą gdzieś tam mogły kopać w ziemi. Nie wiem, czy to będzie właśnie za pomocą kopania w ziemi będą wchodziły do tych podziemi i różne skróty odkrywały, nie wiadomo, na razie coś takiego. Wilkołaki będą mogły również robić ze sobą sparingi, bicie między sobą, więc tutaj na pewno w ten sposób również będzie się zdobywało umiejętność, poziom, tutaj bym powiedziała wilkołactwa, żeby oczywiście zdobywać kolejne perki, kolejne bonusy, kolejne umiejętności, więc to też na pewno będzie można to robić. Na pewno będą nowe potrawy, gdzieś tam na zwiastunach widać na zdjęciach również właśnie jakieś takie surowe mięso, więc być może jedną z nowych potraw również będzie surowe mięso dla naszych wilkołaków, więc to też jest tutaj, bym powiedziała, pewna rzecz, którą będzie pewnie można zrobić. No i również zostało wspomniane coś o tym właśnie, o tych Mooncasterach, ale to już zostało wspomniane wcześniej, jeszcze przed tym jak mieliśmy zwiastun, jak tutaj SimGuru tutaj nas zarzucali różnymi informacjami, że coś jest takiego jak Mooncaster. Nie wiadomo, jak to się na razie po polsku nazywa, ale też nie wiadomo, co to dokładnie jest, bo twórcy powiedzieli, że na razie tego na Twitterze nie zdradzą, więc musimy poczekać na live'a, żeby zobaczyć właśnie, co to ci Mooncasterzy są. Jak widzicie, jestem teraz na Originie i tutaj jest potwierdzenie tego, że tutaj będzie premiera 16 czerwca o godzinie 19, więc dopiero jedna globalna tutaj premiera. Już można zamówić, jeśli chcecie właśnie przedpremierowo. No i tu jak sobie zjedziemy w dół, to już są opisy też, zdjęcia dodatkowe, ale też jest to, co możemy otrzymać, więc są tutaj obiekty wszystkie, a więc widzimy wszystkie fryzurki, ubranka, spodnie, tutaj również wszystkie te pierścionki, właśnie te trzy pierścionki, które mogliście widzieć na jednej ręce Sima, to właśnie też SimGuru potwierdzili, że właśnie to są trzy osobne tutaj pierścionki. Z tego co widać mamy nowe tatuaże, nowe tutaj kolczyki, nowe wisiorki, nowe fryzury, również dla dzieci, dorosłych, również dla małych dzieci mamy jakieś ubranka, więc nie tylko dla dzieci, nowe paznokcie, te bardzo fajne spodenki, tam później również buty zobaczymy, nowa piżamka dla małych dzieci, mamy nową tutaj czapeczkę, mamy więcej tatuaży, powiedzmy nowe kły dla wilkołaków, ale mamy również nowe blizny, gdzieś te blizny tam gdzieś tam można było też podejrzeć, ale tutaj też mamy bardzo dobrze pokazane właśnie wszystkie nowe blizny. Ja uważam, że to jest coś fajnego, to jest na pewno fajny aspekt, nie tylko będzie fajne to dla wilkołaków, żeby gdzieś tam opowiedzieć ich historię, że gdzieś tam może z kimś walczyli, dlatego gdzieś tam mają blizny, ale również na naszych simach, no, żeby to po prostu dawać, nie tylko na tych simach, co są wilkołakami. Już niektóre blizny mamy w The Sims 4, przecież w Zostań Gwiazdą zostało dodanych właśnie kilka blizn na twarz, a tutaj mamy jeszcze więcej blizn i to są blizny na całe ciało, co bardzo, bardzo, bardzo mnie cieszy, no bo będzie na przykład każdy mógł na przykład dać właśnie bliznę, którą gdzieś tam również sam gdzieś tam ma, więc powiedzmy również będzie mógł lepiej odtworzyć nawet siebie, powiedzmy, więc to na pewno bardzo, bardzo, bardzo fajnie i również więcej blizn jest na samą twarz, nie tylko na całe ciało. Tutaj widzicie też kolejne obiekty i właśnie jeszcze więcej gdzieś tam szkłów i kłonów, i kłów, przepraszam, właśnie dla naszych simów. I mamy też nowy tutaj właśnie również kolczyk do nosa, taki też podwójny z jednej i z drugiej strony, również dla normalnych simów jest, nie tylko dla wilkołaków. No ale pod spodem mamy też wszystkie obiekty trybu budowania. Szczerze powiedziawszy, ja się tutaj nie dojrzałam żadnego nowego obiektu funkcjonalnego. Nie wiem, zawsze w takich pakietach rozgrywki jakiś nowy obiekt funkcjonalny dochodził, no ale tutaj mamy nową grupę, więc można powiedzieć, że same wilkołaki są nową funkcjonalnością, ale ja gdzieś tak, ale zawsze jakiś był taki jakiś obiekt funkcjonalny, co nie? Czy jakoś kociołek, miotły właśnie, czy tutaj różdżki dla tutaj czarodziei, czy właśnie, nie wiem, trumna, albo właśnie organy dla wampirów. Gdzieś tam zawsze jakiś nowy obiekt był, taki funkcjonalny w pakiecie rozgrywki. Już nie mówię o innych pakietach rozgrywki, które zawsze coś tam miały nowego, a tu się takiego czegoś nie dojrzałam po prostu. Nie wiem, czy ten fotel nie będzie rozkładany gdzieś tam, ale nie wyglądał na zdjęciu, nigdzie go nie widziałam w rozłożonej formie, więc jestem ciekawa, czy rzeczywiście jakiś z tych obiektów ma nową funkcjonalność, bo według mnie nie, na pewno mamy nową gitarę. Tu jest właśnie ten mini teleskop, który właśnie ma dojść z pakietem rozgrywki, tak jak mówiłam, druga forma jego w grze podstawowa, więc również to jest powiedzmy jakaś taka nowość, ale to dochodzi tak jak drabiny doszły i w życiu eko, i w grze podstawowej, to tak naprawdę nie jest to nowy obiekt dla życia eko, no bo mamy jeden w grze podstawowej, więc to jest druga wersja tego. Mamy też fajnie łóżeczko dla małych dzieci, mamy również nową kołyskę dla niemowląt. Niemowlaki mają bardzo mało nowych mają kołysek, więc fajnie, że dostajemy jakąś nową kołyskę właśnie dla małych dzieci. Bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Bardzo mi się to podoba. No i tutaj, jak widzicie, więcej różnych obiektów. Te obiekty bym powiedziała, gdzieś są tam zniszczone i takie podniszczone, albo takie troszeczkę DIY bym powiedziała, więc tutaj na pewno w takiej formie, troszeczkę podobnej właśnie do innych też trochę pakietów, ale na pewno uzupełnią to i taką estetykę właśnie troszeczkę zniszczonych rzeczy i na pewno będzie to dosyć fajne. Mamy też więcej tutaj jakby właśnie różnych właśnie też dodatkowych rzeczy, jakichś, wiecie, pęknięć innych, które będziemy mogli dodawać na ścianę oraz na podłogi, więc to też na pewno będzie fajne. I znowu też mamy dodatkowy krzaczek do sikania, więc już nie pierwszy, który tutaj gdzieś dochodzi. To są pewnie zasłonki na okna, więc też na pewno ciekawe rzeczy tutaj mamy, ale mówię, żadnego obiektu funkcjonalnego się gdzieś tam nie dopatrzyłam, ale na pewno niektóre tutaj ozdoby dekoracyjne, na przykład coś takiego w domku przy kominku postawić, na pewno będę korzystała w wielu moich domach i to właśnie, nawet jeśli nie będę korzystała właśnie z samego pakietu, to na pewno, czy z rozgrywki, to na pewno ten obiekt dekoracyjny mnie się na pewno przyda, więc taka właśnie taki, wiecie, detal, żeby postawić przy kominku. No i mam jeszcze więcej na przykład tutaj różnych palenisk, ale paleniska też mamy różne w grze, więc tutaj to naprawdę nie jest nic nowego, więc jeśli chodzi o obiekty, jak na nie spojrzałam, się lekko zawiodłam, mówiłam, szukałam jakiegoś takiego obiektu, który właśnie mógłby dawać nam nową rozgrywkę, ale niczego nie znalazłam. To już bardziej byłam podekscytowana <laughs> właśnie tutaj tą częścią i właśnie tymi bliznami na ciało. Tym była na pewno podekscytowana <laughs> najbardziej, bym powiedziała, z całego pakietu, no ale też oczywiście będę musiała zobaczyć, jak wygląda cała rozgrywka wilkołakami, jak będzie mi się to podobało. No te wilkołaki są troszeczkę inaczej wyglądają niż w poprzednich częściach, są troszeczkę bardziej, bym powiedziała, a la koty z musicalu, ale myślę, że jak się je dobrze ubierze, to mogą być nawet fajne. Mogą być fajne, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w grze. Na pewno pasują estetyką do samego Sims 4, ale zobaczymy, jak, bym powiedziała, w praniu mi się sprawdzą i jak będzie mi się nimi grało, więc ja na pewno pakiet rozgrywki kupię. No i zapewne gdzieś tam 18 czerwca możecie się ode mnie jakiegoś live'a właśnie z wilkołaków z The Sims 4 spodziewać, a więc najbliższą sobotę 4 czerwca będziemy sobie grali The Sims 3 w wilkołaki, a 18 czerwca już po premierze pakietu rozgrywki sobie właśnie na pewno zagramy wilkołakami w The Sims 4, więc też serdecznie na tego live'a mojego zapraszam i przypominam, 16 czerwca wychodzą, a 10 czerwca jeszcze jest live twórców, gdzie na pewno będziemy mieli dużo informacji, na pewno kolejny odcinek Info Simsów na ten temat powstanie i przekażę Wam, co tam mogliśmy się dowiedzieć. Na pewno dostaniemy jeszcze, jeszcze więcej informacji, bo na razie niestety tych informacji dodatkowych dostaliśmy mało, więc dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że Wam się podobał i do usłyszenia, do zobaczenia. Susu!